Trzecia droga to już historia. 18 czerwca PSL i Polska 2050 oficjalnie zakończyły współpracę. Władysław Kosiniak-Kamysz przyznał, że projekt był martwy od dawna, a Szymon Hołownia zapowiedział nowy rozdział dla swojej partii. Koalicja rozpadła się przede wszystkim przez bardzo słaby wynik Hołowni w wyborach prezydenckich. Z poparciem Trzeciej Drogi zdobył zaledwie 4,99%, czyli mniej niż Grzegorz Braun. Do tego dochodziły różnice ideologiczne między konserwatywnym PSL a bardziej progresywną Polską były nie do pogodzenia. PSL planuje samodzielny start, mimo że ich poparcie jest minimalne i nie mają szans na przekroczenie progu wyborczego. Rozpad Trzeciej Drogi jeszcze bardziej osłabia rząd Tuska. Eksperci przewidują, że PSL może skręcić w prawo, nie wykluczając współpracy z PiS lub Konfederacją, podczas gdy partia Hołowni może zostać przystawką PO. W Sejmie trwa dyskusja o rekonstrukcji rządu, jednak zmiany zachodzą powoli, a koalicja nie spełnia obietnic z kampanii. Jak długo Tusk utrzyma większość? Dajcie znać w komentarzach.